Usuwanie skórek często przynosi duże problemy, zwłaszcza początkującym osobom. Niestety każda klientka ma różnego rodzaju skórki, dlatego nie ma uniwersalnej metody ich usuwania. Dzisiaj jednak pokażę Wam mój sposób na frezowanie i wycinanie skórek, który stosuję najczęściej. Cześć, tu Aniela, witam w kolejnym filmie na kanale NGNails. Płytka, którą widzicie na filmiku, jest świeżo po zdjęciu żelu. Przyszedł czas na usunięcie skórek pod nowy manicure. Zaczynam tradycyjnie od odepchnięcia ich za pomocą kopytka. Następnie sięgam po frez do skórek Indigo numer jeden, czyli tak zwaną łezkę. Pracuję na wysokich obrotach, wychodząc od środka paznokcia i schodząc do jego boku. Frez pięknie podnosi skórki i oczyszcza płytkę. Następnie zmieniam obroty i powtarzam czynność. Tak wygląda efekt po wyfrezowaniu skórek frezem numer jeden. Następny frez, którego użyję, to frez do skórek numer cztery. W przeciwieństwie do poprzedniego frezu, frez numer cztery nie jest tak precyzyjny i nie wchodzi tak głęboko pod skórki, ale za to bardzo ładnie je podnosi. Ponownie zaczynam od środka paznokcia i schodzę do boku. Następnie zmieniam obroty na przeciwny kierunek i powtarzam czynność. Tak wyglądają wyfrezowane skórki, które następnie wycinam nożyczkami Indigo numer dwa. Zaczynam od prawego boku i po łuku wycinam skórki. Na sam koniec, jeśli jest taka potrzeba, wygładzam skórki za pomocą delikatnego frezu kulki, czyli frezu do skórek Indigo numer siedem. Ustawiam obroty na frezarce na literę F i tak samo jak przy wycinaniu skórek, zaczynam od prawej strony, kierując się po łuku. Tak wyglądają skórki przygotowane pod zabieg manicure. Tak jak wspominałam, to tylko jeden z wielu sposobów wycinania skórek. Jeśli jesteście chętni, w najbliższym czasie postaram się przygotować dla Was więcej materiału na ten temat. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i jak zwykle do usłyszenia w kolejnym tutorialu.